Witam Was bardzo serdecznie z moim pierwszym zamówieniem z katalogu ósmego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To jest właśnie ten katalog. Jest to dosyć duże zamówienie. Obejmuje dwie paczki na przeszło, e, przeszło dwieście punktów. Tak to wygląda. Jeśli film Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. Zapraszam do oglądania. Na początek pokażę Wam talk do stóp, dwie sztuki. Zobaczcie. Jest to dezo-, dezodoryzujący talk, który ma sprawić, żeby stopy były świeże, pachnące. Na lato jak znalazł. Następnie do stóp, jesteśmy przy stopach. Słuchajcie, to myślę, że ciekawa rzecz, czyli intensywnie nawilżająca maseczka do stóp. No na lato dużo dziewczyn pozamawiało właśnie kosmetyki do stóp. Może to postawię. Ta maseczka jest yy, z taką formułą, yy, która intensywnie odżywia stopy, czyli z gliceryną, woskiem pszczelim, z masłem shea. I to też jest do stóp. Zobaczcie. Ja już Wam mówiłam o tym kremie. To jest duża, duża pojemność i też dwie osoby mnie zamówiły. Właściwie to to całe zamówienie to jest dla kogoś, mało to jest kosmetyków dla mnie. Ja mam już takie zapasy, że nie potrzebuję kosmetyków. To jest sto pięćdziesiąt mililitrów i to jest też yy, krem do stóp z woskiem, z woskiem pszczelim, z miodem, tak? Też yy, bardzo dobry krem. Odsyłam do mojego poprzedniego filmiku, bo ja o tym kremie opowiadałam. Następnie yy, też do stóp dezodorant. Przez pomyłkę jeden sobie kupiłam. Wcale nie zamierzałam, ale z tego względu, że mi się po prostu jakoś źle kliknął numerek i zamiast maskę to mi wskoczyło na dezodorant. W sumie nie planowałam, ale myślę, że się przyda latem. Teraz może to troszeczkę odsunę.
I pokażę następne, bo zamówienie jest spore. Płyn do higieny intymnej też pokazywałam w poprzednim filmiku. Pasta do zębów. Ona była w dobrej cenie. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a dla klubowiczów no, osiem złotych niecałe, tak? Także zachęcam, macie tam link na dole. Można zapisać się do klubu Oriflame bez żadnych zobowiązań, zamawiać taniej kosmetyki. Później mam jeszcze trzy tusze, pięć w jednym, wodoodporne, też Wam o nich opowiadałam. Wzięłam cztery, jeden sobie, dlatego że tam była promocja dla klubowiczów, że można, jeśli zamówimy trzy tusze, to jeden dostajemy gratis. Akurat miałam takie zamówienie, że faktycznie dziewczyny zamówiły trzy tusze, no i jeden wpadł mi gratis. A że córka chciała, także będzie jej pierwszy tusz. Także będzie korzystać. I przy każdym tuszu można było w cenie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć taki płyn do usuwania wodoodpornego makijażu zamówić, więc ja do każdego tuszu zamówiłam ten płyn. Tutaj chyba dwie dziewczyny zamówiły też przy tej okazji. No i mi jeden zostanie też. Także cieszę się bardzo, bo chciałam mieć ten, ten tusz. No i szybciutko idziemy dalej. Dezodorant w kulce też dziewczyna zamówiła. Dwa kremy Novage z tym S P F pięćdziesiąt ochronny. Także też mm, pokazywałam Wam go już kiedyś, ale chcę zwrócić uwagę, że on nie jest duży, to jest trzydzieści mililitrów. Standardowo jest to mililitrów pięćdziesiąt, także on nie jest duży, ale, ale ochrona przed słońcem też ma swoją cenę. Słuchajcie, aby była skuteczna. Poza tym Tender Care to chyba z, z, z różą, tak mi się wydaje, o zapachu róży. To ta cena, najlepsza cena roku. Tam chyba siedem złotych, niedrogi Tender Care. Fajna cena była. No i słuchajcie, Love Nature, płyn, płyn do pod prysznic, tak? Taki. Następnie nowość, czyli sera. Tam też była taka promocja, że jak trzy sera się brało, to klubowicze płacili, płacili pięćdziesiąt procent. Więc ja tych serów mam chyba trzy. I zapłaciłam faktycznie pięćdziesiąt procent. Także fajnie, cieszę się bardzo.
I co jeszcze? Aha, jak się brało sera, to był, to były takie płyny za, tylko za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, żele do mycia twarzy. I ja wzięłam tych żeli też trzy, bo tak można było wziąć trzy żele. O proszę, tu mam trzeci, zobaczcie, są trzy, tam dalej je postawię, ale są trzy i ja jako klubowicz zapłaciłam za nie niecałe osiem złotych, siedem z, z groszami. Poza tym jeszcze w zamówieniu był krem do rąk brzoskwiniowy. Nie będę otwierać, no bo wiadomo, nie moje. Szczoteczka do zębów, tam też była jakaś promocyjna, fajna cena. Już nawet nie pamiętam, będę się rozliczać, to będę patrzeć. Miss Giordani, taki balsam. Też cena jakaś nie, niedużo, chyba trzynaście czternaście złotych, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że to było niedrogie. Na, też zamówienie. Taki mm, spray perfumowany, też bardzo chwalą klientki, kupują chętnie yy, swoim mężom. To też w zamówieniu. Poza tym yy, taki zestaw dziewczyna wzięła, ona zawsze kupuje Eclat, taki tradycyjny. Mm, tak, kremik i woda do tego. No i co jeszcze? Kremiki. Pięć kremików, już nie będę otwierać. Pokazywałam, odsyłam do poprzedniego filmiku. Tak. Poza tym, słuchajcie, jeszcze mydełek sporo. Mydełka są w dobrej cenie, bo one były po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć dla klubowiczów niedrogo, dwa czterdzieści jedno mydełko, także tych mydełek mam sporo. Tak, i jeszcze mam te mydełka. Mydełek sobie kilka wzięłam. To chyba jedyne zamówienie dla mnie. A oprócz nagrody jeszcze, tak? No i Love Potion Secret. Mówiłam Wam, pokazywałam, że tego będzie dużo. Raz, dwa. Nie mam gdzie ustawiać, słuchajcie. Trzy. No jak zacznę. Cztery. Tu mam cztery wody. Taki mus do stylizacji włosów. Tu chyba mogę postawić. I co jeszcze?
Mm, taki przyrząd do usuwania zrogowaciałego naskórka. Tu są jeszcze takie żyletki, więc też był niedrogi. Ja chciałam już dawno kupić sobie takie coś, więc mi się udało. E, tak, do skóry włosu, do skóry głowy. Mm, ale nie wiem dokładnie, nie pamiętam od czego to było, ale na pewno jakiś taki kojący do skóry głowy. Nie wiem, czy to przeciwko wypadaniu włosów, czy przeciwko przetłuszczaniu się włosów. To też w zamówieniu było. Dwa lakiery o takiej promocyjnej cenie po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i pędzelek taki wachlarzowaty. Oprócz tego zobaczcie, że mam jeszcze taką reklamóweczkę. Tu są dwie próbki nowych zapachów dla mężczyzn, dla mężczyzn i dla kobiet. Si. To też na zamówienie, te próbki po złotówce były. Słuchajcie, dwa cienie. One wychodziły jak dwa to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Także takie dwa cienie. Korektor w zamówieniu był. Taka kredka. Do, taki cień właściwie, to jest cień do powiek. Co jeszcze? A, i balsam. Ja tam ostatnio w filmiku mówiłam, że mam ochotę go kupić, to moja córka go zachciała mocno, więc jej to kupiłam. Mogę nawet wypróbować, bo to jest dla niej. Najciemniejszy kolor wzięłam, ale zobaczcie, ona się przeraziła troszeczkę, że to będzie najciemniejszy kolor, ale to praktycznie zobaczcie, że taki bardzo, nie jest to intensywny kolor. Jak nie będzie jej się podobać, to ma takie mieszane uczucia. Zobaczymy, jak jej się będzie to użytkowało. Jeśli nie będzie zadowolona, to ja to chętnie wezmę. Także takie jeszcze to zamówienie było. Ładnie zapakowane w pudełeczku. Także jesteśmy zadowolone. I słuchajcie, jeszcze wzięłam taki portfelik. To ma w prezencie być. Miał być mniejszy, ale jest ładnie zapakowany. Nie będę Wam do końca Wam go rozpakowywać. Pokażę tylko.
Zobaczymy. No, dwadzieścia parę złotych za to zapłaciłam, to w promocji, więc może będę zadow-, może będzie zadowolona obdarzo-, obdarowana osoba, a jak nie, no to trudno. Zapytam, czy się podoba. Jeśli nie będzie się podobać, to kupię coś innego. I taką pomadkę jeszcze zamówiłam. Nie wiem jeszcze, czy w prezencie, czy sobie. No, jakaś taka z wyprzedaży za czternaście złotych. Ja za nią jedenaście zapłaciłam chyba. Brąz taki jasny, myślę, że przyda się zawsze. I moje nagrody. Nagroda z poziomu brąz. Dirty Sheen. Dirty Sheen. I jeszcze jak zamawiało się pierwszego dnia, to były takie nagrody za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, taką wodę perfumowaną dostałam, znaczy kupiłam. I Giordani Gold, yy, taki podkład. Kolor, kolor, zobaczcie, Ivory Neutral. Także myślę, że też będę zadowolona. Bardzo dobre opinie o tym słyszałam, dlatego zdecydowałam się to zamówić. O tej wodzie perfumowanej też dobre, e, opinie słyszałam. No i to jest wszystko, duże zamówienie. No i pokażę, pokażę od razu jeszcze katalog następny dostaję zawsze za złotówkę. W tym katalogu gazetka biznes, tak. No i to wszystko, dziś, co dzisiaj Wam przygotowałam. Patrzcie, pudło jest puste, jedno, drugie. Dzięki bardzo. Przypominam o subskrybowaniu mojego kanału. Zostaw łapkę w górę. Na koniec chcę Ci jeszcze powiedzieć o programie Witamy. Jeśli zdecydujesz się dołączyć do klubu Oriflame, w katalogu ósmym bądź dziewiątym czekają na Ciebie atrakcyjne nagrody. Na dole masz link, poprzez który możesz się zarejestrować i być w klubie Oriflame. I jeśli zrobisz pierwsze zakupy za pięćdziesiąt punktów, to w następnym katalogu będziesz mogła odebrać nagrodę, taką wodę toaletową, za w takiej cenie promocyjnej za jedyne cztery dziewięćdziesiąt. Masz też, będziesz miała też darmową dostawę. W następnym katalogu, drugim, też należy zrobić zamówienie za minimum pięćdziesiąt punktów. I już w trzecim katalogu jest kolejna nagroda do odebrania. Jest to Jest to torebka właśnie tak wyglądająca i zapłacisz za nią jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt. I w trzeci krok zamówienia, gdy w kolejnym, y, trzecim już katalogu zrobisz, y, zamówienie za pięćdziesiąt punktów, to w czwartym katalogu, w którym też będziesz musiała zrobić zamówienie za pięćdziesiąt punktów, mm, od-, y, odbierzesz, y, taką walizeczkę, y, kaminową Cholewiński i w cenie jedynie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. No i tak będzie wyglądała ta nagroda w tym projekcie Witamy. Jeśli zdecydujesz się dołączyć do klubu Oriflame, zachęcam. Można czerpać z tego wiele korzyści, satysfakcji. Kosmetyki są dobre. Jeszcze raz przypominam, że na dole jest link do rejestracji do klubu Oriflame. Dziękuję. Pozdrawiam, cześć.